Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Leszek Jodliński, były dyrektor Muzeum Górnośląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa.
Czy Górny Śląsk potrzebuje Panteonu Górnośląskiego?
Ten pomysł mi się nie podoba, powiem od razu.
Nie podoba się panu zgromadzenie pod jednym dachem życiorysów?
Nie. Pod dachem katedry dodajmy, tak?
No to już, ale sama idea, panie doktorze,
No ale to bardzo ważne, bo mamy Ale nie, no rozgryźmy to, czy podzielmy to na tak zwane części.
sama idea zgromadzenia pod jednym dachem życiorysów najwybitniejszych Górnoślązaków to zły pomysł?
Jeśli mówimy o konkretnym pomyśle, prawda? Bo jeśli mówimy w ogóle o pomysłach, to porozmawiajmy, musimy mieć chyba więcej czasu niż tych kilka minut. Jeśli mówimy o tym, to mam wrażenie, że pomysłodawcy z założenia, bo dysponują określoną wizją historii, percepcją tego, co jest ważne, a co nie w jej przebiegu, zresztą data od 1922 roku w jakimś sensie ogranicza to coś, co można powiedzieć, że nie wiem, Walery Roździeński, którego tam bym nie znalazł, bardzo by mnie martwił, a w jakimś sensie jest kluczowy, na przykład dla tej części historii przemysłowej Górnego Śląska. To wszystko oznacza, że jest to pomysł nietrafiony i właściwie ja nie do końca jestem przekonany, czy wart jest tak daleko idącej uwagi, ponieważ będzie projektem, który w jakimś sensie z definicji dzieli. To chyba, no nie chyba, to bardzo zła sytuacja.
Spójrzmy może na początek jednak na samą ideę. Mamy życiorysy najwybitniejszych Górnoślązaków zgromadzone w jednym miejscu. Ministerstwo Kultury daje na ten...
Pan ich zna, przepraszam, bo ja nie za bardzo.
tych ludzi?
Tak właśnie.
Znaczy nie przypuszczałem, że mamy tylu błogosławionych i świętych na Śląsku.
No więc zaczynamy od tego, co nazywałbym konsultacją. Ja jednak będę tutaj się opierał przy tym, że pomysł co do istoty może być dobry, ale mówimy o konkretnym pomyśle, więc nie o takim jego rozwiązaniu.
A w samym założeniu ministerstwo daje duże pieniądze na ten cel, 40-50 milionów złotych na początek. I co więcej, minister kultury nie bardzo widziałem, żeby wtrącał się w ogóle w kształt tej listy, w formułę funkcjonowania tego panteonu. No nadal chyba, przynajmniej w założeniu brzmi to nie najgorzej.
Nie wiem, ma pan świetne zdania, ministrze kultury. Ja patrząc na sytuację Muzeum Polin, Muzeum II Wojny Światowej, tego, co się działo niedawno także w Katowicach, nie traktowałbym tego jako autorytetu, który jest tutaj przekonujący mnie, ale uczestnictwo tego podmiotu, tej strony, gwarantowanie finansów to nie wszystko moim zdaniem.
Nie.
Dwa, mówimy o instytucjach pamięci, które funkcjonują już na Górnym Śląsku. To są muzea, to są takie czy inne instytuty, niekoniecznie imienia Korfantego, które oczywiście mogłyby zająć się kwestią tego, jak mówić o historii i kogo, czy takiego klasycznego każdego Ślązaka, tak, którego przykładem może być osoba, która żyła w XX wieku, a więc trochę bez imienia, nieznany Ślązak, może być równie wielkim bohaterem, bo po prostu bycie tutaj, przeżycie, praca, trwanie, to był ogromny wysiłek rodziny, determinacji itd., itd.
Czy też skupiamy się na wybitnych osobowościach, osobistościach i wyjątkowych zachowaniach, dokonaniach w różnych dziedzinach?
No, na tym polega Panteon w swojej idei.
No to wtedy musimy chyba pewnie o tym porozmawiać, znaczy przedyskutować chociażby listę i pewne założenie. Niefortunna, i to myślę nie tylko ja obserwowałem tą dyskusję, jest także lokalizacja Panteonu, ponieważ, powtórzę to, od czego zacząłem na początku, wielokonfesyjny charakter Górnego Śląska, takie cudowne wręcz zawieszenie między tradycją judaistyczną, chrześcijańską, katolicką, ale także ewangelicką. To wszystko powoduje i w ogóle, że powiem, życie w pewnej symbiozie wielu wyznań powoduje, że idealnym miejscem powinno być dla potencjalnego panteonu czy podobnej instytucji miejsce, które by pozwalało być realnie otwarte.
Wyrazić te wszystkie idee.
Dokładnie tak, dziękuję.
Leszek Jodliński, były dyrektor Muzeum Górnośląskiego, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Leszek Jodliński, były dyrektor Muzeum Górnośląskiego, jest naszym gościem po raz drugi. Witamy również Państwa. Panie doktorze, ja starałem się wyliczyć te wszystkie pozytywy, przynajmniej jeżeli chodzi o założenia, jeżeli chodzi o samą ideę tego Panteonu, ponieważ zastanawiam się, co poszło nie tak, że mając te wszystkie, przynajmniej w teorii, pozytywne założenia, wokół tej sprawy nabrzmiewa kolejna regionalna awantura.
Dzień dobry. Wie pan, to diagnoza jest bardzo trudna i gdyby na to popatrzeć, bym powiedział, poważnie, rzetelnie, to tych czynników jest bardzo wiele. Zacząłbym od tego, że inicjatywy, które nie wyrastają z danego środowiska, ale raczej powiedziałbym są przynoszone, nie chcę odwoływać się do zbanalizowanego stwierdzenia, przywiezione właściwie w teczce.
Ale to nie jest idea przywieziona w teczce. Sam arcybiskup, zanim jeszcze w ogóle jakikolwiek kształt ten Panteon przybrał, wspominał o takim pomyśle, takiej koncepcji.
Ja rozumiem, że to jest jeden z możliwych głosów środowiska, ale w takim razie, jeśli mówimy o tym, że to miałoby być w jakimś sensie wyrastać z woli i przekonania wielu środowisk, no to już zaczynamy od zidentyfikowania tej pierwszej przyczyny, braku konsultacji, braku pochylenia się nad tymi, którzy mogliby być może coś do tego pomysłu dodać. Jednak bym podkreślał w tych razach, że mówienie o takich projektach bez chociażby podmiotów, które się w jakimś sensie instytucjonalnie pamięcią, jej ewaluacją, mówiąc już w ten sposób, tak, zajmują, oceną, wskazaniem, w jakimś sensie uzupełnieniem, dyskusją, no oczywiście pewnie by projektowi pomogła. A drugi element
Mówi pan o instytucjach kultury na przykład?
o instytucjach, które się zajmują pamięcią, tego jest troszkę więcej, także NGO-sach.
Czy
Akurat można powiedzieć, że na szczęście te 30 lat przyniosło, bym powiedział, prawdziwy rozkwit tego, co nazwałbym instytucjami pozarządowymi. Jak patrzę na listę, to jest przykład chociażby tego, że nie sięgnięto, myśląc o Śląsku pewnie Górnym, ale w tym górnym województwie śląskim, do podmiotów, które znajdują się także na Górnym Śląsku, ale W współczesnym czy obecnym województwie opolskim tych postaci czasami brakuje. To jest kwestia także mniejszości narodowych dzisiaj, kiedyś większości, które właściwie na tej liście są praktycznie nieobecne. Słowem, będziemy pewnie krążyli wokół pytania, kto i jak po zaproponowaniu pewnej idei próbuje skonsolidować wokół tego projektu środowiska, które będą sprzyjały temu, żeby to był projekt jednoczący środowisko, w jakimś sensie koncentrujący uwagę, pozytywną energię wszystkich. Jak ja patrzę na jednak ową ceremonię obśmianą, niestety, bo to była pewnie, powinna być istotna ceremonia podpisania.
Często zdarzało się panu podpisywać jako dyrektor muzeum jakikolwiek dokument uroczyście wśród dźwięków Boże Coś Polskie?
Nigdy, gdy wbijaliśmy łopatę pod budowę Muzeum Śląskiego, któremu też kiedyś dyrektorowałem, to była to współczesna muzyka w wykonaniu orkiestry AUKSO. A tutaj, można powiedzieć, odchodząc nawet do tego, bo nie chcę tego wyśmiewać, bo to smutne, że to tak wyglądało, to jednak patrząc na, bym powiedział, paradę postaci, które zasiadały przy tym stole, pewnie brakowało tych środowisk, które zostały w każdym sensie pominięte, a czasami,
Siedziały za tym stołem, panie doktorze, siedzieli przedstawiciele instytucji, które wyłożyły na ten cel pieniądze.
no nie, wie pan, mówimy o projekcie, który w jakimś sensie ma być, w mojej ocenie, moralnie i etycznie poprawny, jeśli nie bardzo wzorcowy.
To popatrzmy jeszcze na listę postaci, którą operujemy na razie. Powiedzmy, rozumiem, że jest ona jakąś listą wstępną, natomiast nie znaleźli się na niej panowie Kazimierz Kutz i Jerzy Ziętek. Widzi pan jakiekolwiek powody, dla których mogłoby się tak stać?
Już o nich mówiliśmy, szczerze mówiąc, czyli fakt tego, że ta dyskusja, ten wniosek, ten pomysł wyrasta ze środowiska, które w jakimś sensie, miałem okazję go poznać, pracując także na wszystkich tych stanowiskach, które zajmowałem, zasadniczo ma pewną skłonność do tego, żeby bardzo jednostronnie, jednowątkowo definiować to coś, co jest ważne i istotne w historii Górnego Śląska.
Mówi pan o środowisku politycznym?
W środowisku politycznym
Ale przecież ani marszałek, ani minister kultury, ani wojewoda, zdaje się, nie, to nie oni tworzyli tę listę biogramów zasłużonych Górnoślązaków.
ja lubię, przepraszam, muszę tak powiedzieć, to dziennikarskie podejście do tej sprawy, ale wojewoda nie ma nic w tej sprawie do powiedzenia.
Oczywiście.
Państwo przyzwyczailiście się do tego, ja pozwolę sobie to wyargumentować, że właściwie wojewoda w tym przypadku, nie odejmując mu znowu innych kompetencji, akurat w zakresie, uwaga, czegoś, co się nazywa dziedzictwem, tożsamością i rozwojem przestrzeni kulturalnej, zgodnie z prawem, miejmy nadzieję, że ono jeszcze funkcjonuje u nas, nie ma praktycznie nic do powiedzenia.
Znaczy, nie wiem, być może.
To nie znaczy, że ma być wykluczony z procesu, ale przepraszam, nie jestem w stanie przyjąć pańskiej argumentacji, że ma być w jakimś sensie podmiotem, który będzie w tym uczestniczył na zasadzie kreacji zjawisk, ponieważ, patrz, delegacja uprawnień, subsydiarność, jakbyśmy tego nie nazywali, jest to i przede wszystkim pozostaje kompetencja samorządów. Samorządów lokalnych. Nie widziałem procesu takiego oddolnego skonsultowania tego na zasadzie powiedzcie nam, Z kim się czujecie związani, kto dla was jest ważny, z kogo jesteście dumni, żeby Panteon był także częścią waszej refleksji o historii, tak?
To, panie doktorze, odwróćmy to pytanie w takim razie. Mnie ciekawi taka rzecz, gdyby Ziętek i Kuc na przykład byli na tej liście do Panteonu, to naprawdę pan sądzi, że na przykład minister kultury zacząłby kręcić nosem?
Nie wiem, co by robił minister kultury, swoje zdanie w zakresie tego, jak często, w jakich sprawach kręci nosem wyraziłem. To jest zawsze pytanie o listę i skoncentrowanie się na liście jest moim zdaniem błędem, ponieważ ona została w jakimś sensie zadana. Ja jako gliwiczanin mogę powiedzieć, brakuje mi chociażby twórców Politechniki Śląskiej. Czy to jest ważne dokonanie cywilizacyjne, czy też nie? Zostawiam to bez komentarza, ale to oznacza, że znowu słuchacze się poczują tym znudzeni. Ale kwestia skomentowania tego sprowadza się jednak do pytania, jak dalece wyrosło to z szerokiej bazy skonsultowania tego, z kogo, ja sparafrazuję jednak istotę Panteonu, czujemy się dumni, kogo chcielibyśmy w jakimś sensie naśladować, albo komu pokazać jako przykład spełnionych życiorysów, które mogą być inspiracją dla przyszłości.
Ja próbuję zrozumieć. Kuc i Ziętek to są takie symbole wielkich nieobecnych.
Bardzo źle, że ich tam nie ma, jeśli jestem o to pytany, ale to nie załatwia sprawy, tylko to.
Dlaczego właściwie? Kuc niewierzący, nie wiem, nie miał po drodze z obecną władzą, Ziętek niewierzący do dekomunizacji. To naprawdę, bez złośliwości, próbuję zrozumieć, dlaczego nie.
A wtedy niestety na tym miejscu musiałby siedzieć ktoś, kto tą listę układał i nie byłem w tym gronie, mogę to jasno i oficjalnie stwierdzić.
Ale ja zmierzam do tego, że premier Mateusz Morawiecki, premier ze Śląska, na uroczystości otwierania tego, czy podpisywania umowy w sprawie Panteonu, sugerował wręcz, że powinny tam znaleźć się również osoby, które nie do końca miały po drodze do kościoła, tak? Wie pan, do czego zmierzam?
No właśnie próbuję ustalić, bo przed chwilą pan twierdził, że miejsce nie jest aż tak ważne, że będzie w jakimś sensie zlaicyzowane, a ja powiedziałem na początku, że sklepienie katedry i miejsce, które w jakimś sensie nie odzwierciedla wielości tego, czym jest Śląsk, nie jest już dobrym pomysłem.
Nie, ja tego o tym... Być może ma pan rację, natomiast ja zmierzam do tego, że ktoś być może ewidentnie tutaj na Śląsku wykazał się w tej sprawie nadgorliwością wobec klimatu, który mamy. Tak? I kto, pytam, zastanawiam się, kto mógłby to być. Sam pan zwrócił uwagę, że wojewoda nie miał na to wpływu. Marszałek? Nie sądzę. Władze Katowic również nie, zapewne nie, więc
Wie pan, ja już kiedyś powiedziałem, że pan marszałek raczej na kulturze się nie zna. Nie wiem, chyba byłem tutaj rok temu w tej sprawie coś powiedziałem i myślę, niewiele się w tej sprawie zmieniło. Mamy, bym powiedział, rodzaj profilu etycznego rodem radnego Kałuży. To wszystko oznacza, że raczej powinien pan pytać osoby, które tworzyły tą listę, dlatego tak się stało. Teoria spiskowa w tym zakresie jest zarówno kusząca, jak i bardzo, bym powiedział, fałszywa, bo
bardzo chętnie. Czy ja nie sądzę, żeby to był jakikolwiek spisek, tylko próbuję zrozumieć, kto i z jakiego powodu postacie takie jak Kuc i Ziętek, a zapewne też więcej tych, o których pan wspomniał, postanowił po prostu przynajmniej w fazie wstępnej pominąć.
wiem, że pana to nie zadowala, ale w takim razie jeszcze raz powtórzę, bo nie porozmawiano Nie przedyskutowano tego z tymi, którzy powiedzieliby, błąd robicie.
Panie doktorze, gdyby nie podyskutowano o tym, że Ziemia jest okrągła na przykład i kręci się wokół Słońca, to też można byłoby dojść do innych wniosków, formułując jakieś tezy. No pewne rzeczy wydają się dosyć oczywiste. A
Dla pana i dla mnie, ale poziom edukacji, przygotowania i celów politycznych bardzo często z logiką nie ma niczego wspólnego. To chyba już doświadczamy tutaj na Śląsku od kilku lat.
Leszek Jodliński w takim razie może podzieli się z nami jakimś rozwiązaniem, które widzi w tej sytuacji.
Ja myślę, że należy, i tu się zgadzam, chociażby profesor Małgorzata Myśliwiec chyba takie stwierdzenie przedstawiła, to nie jest właściwy czas i moment, jesteśmy w trakcie kampanii chociażby prezydenckiej.
Profesor Sławek też wyraził się w podobnym tonie.
Właśnie, więc może odłóżmy to na pomysły, nie odrzucając pomysłu Panteonu w ogóle, nie takiego pomysłu, żeby była jasność w moim rozróżnieniu, gdy mówiłem, że nie Panteon, ale właśnie nie tak przygotowywany, mają może to do siebie, że odłożone na półkę i jeśli damy im pewną szansę tego, żeby powrócić do nich z pewną refleksją, co można zrobić inaczej, kogo jednak do tego wszystkiego zaprosić, porozmawiać z gminami, ze społecznościami lokalnymi, to jest szansa na to, żeby ten pomysł być może dostał drugie życie i stanowił rodzaj, nie wiem, dyskusji inspirującej i jednoczącej tutaj środowiska, a nie wypracowany w bardzo złych okolicznościach. I to właściwie jest zgodna, jak obserwuję, opinia większości.
Czy pan rozumie, na czym ma polegać funkcjonowanie tej instytucji w przyszłości, w przestrzeni regionalnej?
Ja z reguły mówię rzeczy takimi, jakimi je widzę. Raczej jest to rodzaj alternatywy dla przekazu muzealnego, który na Śląsku się nie udał. Nie udało się do końca tego przekazu zawłaszczyć, w jakimś sensie zbudować taki, który byłby zgodny z pewną narracją historyczną, budowaną co najmniej od 10 lat w regionie. Gdy słyszę o podziale na poszczególne sekcje, metrach kwadratowych i tym wszystkim, co właściwie czyni z Panteonu instytucję bardziej muzeopodobną niż upamiętniającą, to jest pytanie tak naprawdę, w czyje buty i w jaką rolę ta instytucja ma wejść.
To, z czym na pewno można się zgodzić w pańskim rozumowaniu, to to, że ciężko jest być muzealnikiem w dzisiejszych czasach, szczególnie na Śląsku.
No chyba w Polsce też już można powiedzieć, że właściwie tutaj nasz standard stał się standardem ogólnopolskim.
Na Śląsku to w ogóle praca z większymi zagrożeniami niż szwedrowanie w kopalni chyba. No,
Tak, to trzeba powiedzieć, nauczmy się kochać dyrektorów, tak szybko odchodzą, prawda?
kolizje z prawem, kolizje z władzą, stres wszechobecny.
Zawód wysokiego ryzyka. Nikt nie chce tej pracy ubezpieczyć, podejrzewam, tak.
Zawód wysokiego ryzyka, tak. Alicja Knast, dyrektor Muzeum Śląskiego, była już. Czy marszałek województwa śląskiego miał i zarząd województwa śląskiego razem z nim mieli prawo odwołać się ze stanowiska?
Wie pan, jestem daleko od dokumentacji, o której była dyskusja. Ona nie sprawiała wrażenia poważnej. Obserwowałem także pańską rozmowę z marszałkiem w tej sprawie, znaczy wysłuchałem jej.
Wnoszę z własnego doświadczenia, unieważnianej zresztą uchwały zarządu w mojej sprawie przez Wojewódzki Sąd Administracyjny, że mamy do czynienia znowu z chodzeniem na skróty, nieszanowaniem prawa i robieniem tego z pewnym założeniem politycznym. Takie to sprawia wrażenie. Cieszę się, bo to jest jedyna droga, która tą sprawę w jakimś sensie rozstrzygnie, choć oczywiście zabierze dużo czasu. To to, że pani Alicja Knast zdecydowała się, czy zapowiedziała, jak rozumiem, wejście na drogę postępowania sądowego. Ja nie wiem, czy ta sytuacja jest wyjątkowa, niestety, jak mówimy o tym, że to specyfika śląska. Mam wrażenie, to przykłady Muzeum II Wojny Światowej, Centrum Solidarności, Muzeum Polin, że mamy do czynienia z procesem dewastacji przestrzeni muzealnej. Jerzy Halberstadt w bardzo ciekawym wywiadzie dla Krytyki Politycznej zauważył, niestety zresztą, że proces ten gdzieś korzeniami sięga nie tylko tej formacji, ale właściwie tego, co działo się na początku trzeciego dziesięciolecia i chyba ma rację, tak? Nawet kryzys Muzeum Śląskiego w 2013 roku pokazywał, że do pewnego stopnia próbujemy nieporadnie oddziaływać na instytucje, których ekspresja, pewna swoboda wypowiedzi może być ogromną wartością w życiu społecznym.
Panie dyrektorze, ja próbuję zrozumieć jeszcze jedno pismo ministra kultury do marszałka w tej sprawie. Czytał pan oczywiście.
Tak, czytałem.
Minister Gliński praktycznie scedował odpowiedzialność za los dyrektor Knast na marszałka, tak? Dobrze, taki wniosek można wysnuć z tego pisma?
Bardzo chyba wygodnie, prawda? Takie odnoszę wrażenie, jeśli <clears throat> czytałem całą treść pisma. Ja nie miałem oczywiście oryginału w ręku, to jest to, co...
Marszałek i całe środowisko marszałka mówi dziś tak. Minister dał marszałkowi wolną rękę. A przecież marszałek ma prawo dobierać sobie takich instytucji, takich dyrektorów podległych sobie instytucji, no jakich uważa za właściwych.
I tak i nie, wie pan, znowu gdyby sięgnąć do prawa, to należałoby powiedzieć, ale mamy do czynienia z obowiązującym i trwającym kontraktem. Mamy do czynienia z pewną wolą poszanowania instytucji ciągłości i zarządzania. Gdyby ta troska się pojawiała, pan pytał, jak oceniam tą sytuację, tej troski nie obserwowałem w postępowaniu w ogóle. Poza sloganami, które oczywiście być może medialnie mają swój wydźwięk, afera, jak to mówił marszałek, coś było porażające, tak, to prawie słowo klucz w tym wszystkim, które nic nie znaczy, a miałoby oznaczać coś złego.
Porażające.
To jest proces, który właśnie dotyczy właściwie permanentnego łamania prawa. Jak słyszę o konkursie w Bytomiu, gdzie właściwie mamy trzyosobowy skład i przewodniczącym komisji konkursowej był sam marszałek i dwóch urzędników Urzędu Marszałkowskiego, to mogę powiedzieć, że właściwie mamy do czynienia z drwiną i kpiną z systemu zarządzania, kreowania instytucji kultury jako podmiotów, no w ogóle, bym powiedział, z brakiem woli tego, i trochę z Panteon nam znowu tutaj tak się pojawia, niereprezentatywnego dla środowiska, które tego rodzaju instytucje ma w jakimś sensie kształtować, wspierać.
Nikt ze środowiska, rozumiem, tak? Panie doktorze, co miało w tej sytuacji, jeszcze raz pytając o pismo marszałka, ministra do marszałka, jakby wyższą rangę, danie marszałkowi tej wolnej ręki w decydowaniu o losie dyrektor Muzeum Śląskich, Śląskiego, czy obiekcje ministra kultury, który nie widział wystarczających powodów do odwołania jej, który przypominał, że nie doszło do złamania prawa i który odsyłał do, jak to się wyraził, właściwych organów.
Właściwie gest Piłata, tak bym powiedział.
A marszałek, środowisko marszałka, zarząd województwa zinterpretowali, że ostatni akapit, danie wolnej ręki władzom województwa był kluczowym
Było skorzystaniem z takiego gestu. Tak. Żeby była jasność, ja nie podzielam tej argumentacji, ale nie zmienia faktu, że tak przedstawiona interpretacja oznacza, że można powiedzieć, nie widzę przeszkód, parafrazując myślę słowa ministra, do takich, a nie innych działań, ale kwestię rozwiązania tej sytuacji zostawiam organowi prowadzącemu.
zdaniem w tym piśmie.
A organ, i wracamy do motywacji, do tego wszystkiego, co budzi pana moje wątpliwości, tych wątpliwości w żaden sposób, nazywam to eufemistycznie, wątpliwości nie miał i podjął decyzję, za którym oczywiście stoją cele polityczne i polityki historycznej, to jest jasne, ale nie jedyny w Polsce przypadek, to żebyśmy też widzieli to niejako, wyjątkową sytuację, ona jest naganna i zła, ale jak popatrzeć chociażby na perturbacje związane z Muzeum Polin, to jest dokładnie podobny schemat działania. Dlatego też minister i jego rola w tym wszystkim jest co najmniej ambiwalentna. Nie chciałbym, a ja przynajmniej nie widzę tego listu jako sytuację pozytywnego i negatywnego bohatera tej historii.
Dyrektor Knas zapowiada sądową batalię w tej sprawie. Szanse, pańskim zdaniem?
To potrwa. To jest oczywiście nadzieja także, że do tego czasu system sądownictwa w Polsce nie zostanie tak zmieniony, że oczywiście będzie to iluzoryczna droga. No wie pan, podnosi pan brwi i ja nie wiem, ale chociażby fakt tego, że to jest postępowanie czasochłonne, tak?
Sędziowie dostaną... No ale sędziowie dostaną zlecenie, żeby wydawać odpowiednie wyroki.
Ja nie mówię tego, ja mam nadzieję, że nic się nie zmieni tak dalece, że ta droga nie okaże się iluzoryczną.
No nie, no. Pan przecież pół roku więcej, ponad pół roku temu pierwszy etap dotarł na koniec pierwszego etapu tej sprawy.
Tak. W moim przypadku to było orzeczenie z 12 lipca minionego roku, które w całości, co należy chyba podkreślić, jak dyskutujemy o tych sprawach, unieważniało uchwałę Zarządu Województwa Śląskiego, bodaj w 14 punktach uzasadnienia.
Czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, że marszałek nie miał, że zarząd województwa nie miał prawa zwalniać pana ze stanowiska.
Nie, że nie miał prawa, unieważnił. Można powiedzieć, że z punktu widzenia prawa tej uchwały, dopóki Naczelny Sąd Administracyjny nie podejmie innej decyzji, nie ma.
Interpretując.
Tak naprawdę jej nie było.
Rozumiem. Ile, to nie jest wyrok prawomocny. Ile lat panu jeszcze to zajmie?
Fachowcy mówią, że 2, 3, czyli w takim razie jeszcze 2. To jest, jak pan pyta o drogę innych osób, pewnie droga, którą będą musiały, na którą się będą musiały zdecydować.
Co potem? Pan wyobraża sobie, że wróci do Muzeum Górnośląskiego?
Nie wiem, wziąłbym sprawy, wolę w tej sprawie się nie wypowiedzieć. Raczej mam nadzieję, bo myślałem, że w tą stronę pójdzie pytanie, do tego czasu coś, co nazwałbym stałością zatrudnienia, pewnością systemu prawnego, zostanie przywrócona w Polsce i będzie oznaczało, że nie można, wracamy do sprawy, o którą pan pytał, czyli Muzeum Śląskie, od tak anulować kontraktu, który teoretycznie powinien trwać jeszcze blisko 2 lata lub w moim przypadku 7 lat, bez właściwie podania powodów, przyczyn i elementarnej kultury prawnej.
Sąd cywilny, sąd pracy. Te drogi też pan zamierza wyczerpać?
Czekam na termin. Tutaj można powiedzieć, że no właśnie mamy ten kryzys sądownictwa, który oznacza, że to jest przewlekłość rozpatrywania spraw, więc mija za chwilę prawie rok i czekam na termin w sądzie pracy. Jak mówimy właśnie o sensie tej drogi, to mogę powiedzieć, jest jedyna, ale jest wyboista, jak słychać i widać.
Liczy pan, że doczeka z którymkolwiek prawomocnym wyrokiem w tej sprawie końca kadencji obecnego marszałka Jakuba Chełstowskiego? To będzie satysfakcja dla pana? Jeżeli oczywiście ten wyrok będzie po pańskiej myśli.
W rękach opatrzności jest to, czy wszyscy doczekamy, ale jeśli tak będzie, to oczywiście tak, to będzie satysfakcja, bo chciałbym, żeby prawo stanowione w Polsce wreszcie, i nie myślę tylko o swojej sytuacji, bo wiem, że na podobnej ścieżce postępowania są inni dyrektorzy, jest nas już więcej.
Inni, to znaczy kto jeszcze oprócz dyrektor Knast?
No wiem, że między innymi dyrektor Muzeum Polin wystąpił na drogę sądową. No musimy to widzieć. Jeśli czasami chcemy, żeby Śląsk był rozumiany, to nie traktujmy zjawisk u nas jako zjawisk skrajnie wyjątkowych. One są bulwersujące, ale wpisują się coś, co Polska dzisiaj przeżywa. I jest to właściwie zmasowany proces zawłaszczania instytucji pamięci w Polsce.
Leszek Jodliński, były dyrektor Muzeum Górnośląskiego, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.